Tymczasem w Gdańsku już jedną debatę odwołano. Chodzi o zapowiadane przez Platformę Obywatelską spotkanie na temat Parlamentu Europejskiego. Mieli w nim uczestniczyć pomorscy liderzy list wyborczych PO i PiS.
Za 5 dwunasta w dworze Artusa pojawił się lider listy PO, Janusz Lewandowski. Miejsca dla publiczności zajęli tylko jego zwolennicy. Te przeznaczone dla stronników PiS pozostały puste.
Ta akurat debata miała być medialna i otwarta dla wszystkich, więc jest to niepowetowana strata i na pewno niewielka zachęta dla wyborców, że do tej debaty nie doszło.
Liderka listy PiS nie odpowiedziała na zaproszenie do debaty z Januszem Lewandowskim. Pomysłodawcą dzisiejszych debat w całym kraju między PO a PiS był Donald Tusk. Hanna Foltyn-Kubicka całą sprawę uważa za element PR-u Platformy Obywatelskiej.
Nie pan premier Tusk, dla którego mam duży szacunek, będzie mi ustawiał kampanię wyborczą. Ja 2 kwietnia umówiłam się z Fundacją Pan Władek i z jego dziećmi, aby zrobić spotkanie w Nowej Karczmie. W związku z tym moim obowiązkiem jest być tutaj, bo ja nie mogę zawieść dzieci.
W południe liderzy list PO nie doczekali się na kandydatów PiS także w Warszawie, Krakowie, Łodzi i Szczecinie.